Po niedawnym akcie poddańczym lewicy tak sobie pomyślałem, że no, oczywiście ja nie śmiem doradzać czegokolwiek doświadczonym politykom, ale jednak troszkę bym zasugerował opozycji, żeby może jakoś mm, bardziej zaczęła korzystać z nauk mistrza, to jest pana Jarosława Kaczyńskiego. Bo proszę zauważyć, no, co on robi w sytuacji, kiedy przegra? Natychmiast krzyczy, że wygrał. Prawda? Nie trzeba przypominać nikomu panią Szydło, porażkę jeden do dwudziestu siedmiu i kwiaty na lotnisku. Więc w tej chwili ja myślę, że pan Budka powinien natychmiast podziękować panu Czarzastemu i krzyknąć i, i ogłosić, że to było wielkie zwycięstwo opozycji. A potem zacząć korzystać z okazji. Dlatego, że sytuacja jest w tej chwili taka, że władza poczuła się bezpieczna. Oni już wiedzą, że nic im nie grozi, wobec czego już teraz będą spokojnie mogli się zająć swoim ulubionym zajęciem, to oddać swojemu ulubionemu zajęciu, to znaczy wzajemnemu zagryzaniu się. To nie powinno nas oczywiście martwić, proszę bardzo, tylko bo trzeba pamiętać, że oni prędzej czy później się zagryzą, ale jednocześnie pamiętać trzeba, że my musimy zrobić wszystko, żeby to było prędzej niż później. Można im pomagać. Dam przykład. Można na przykład ustalić, że ten dostojnik utrzymuje za unijne pieniądze na różnych etatach, wysokich, lukratywnych posadach, utrzymuje czterdziestu członków rodziny, a ten tylko trzydziestu. I w dodatku oni, ta rodzina ma, wszyscy mają willę bez basenów. To trzeba zwrócić uwagę temu właśnie od trzydziestu, że ten czterdziestu i to jeszcze w dodatku z basenami i to już powinno wystarczyć. Albo mm, na przykład e, Ustalić, że mm, zaczekać na odpowiednią okazję, mm, jak już zaczną być wydawane te fundusze unijne, rozdawane, zwrócić uwagę, że powiedzmy podkarpackie i lubelskie dostało tyle a tyle miliardów, pomorskie oczywiście zero, ale o tym nie wspominać w ogóle, o tym zerze, tylko publiczną dyskusję zainicjować, czy to słuszne, że lubelskie dostało o tyle więcej niż podkarpackie, albo podkarpackie o tyle więcej niż lubelskie, bo to nie wiadomo, może akurat lubelskie dostanie więcej i już. Po jakim czasie, po jakimś czasie kolejna akcja, na przykład gorący apel wystosować w obronie Kraśnika na przykład, że dostał za mało, podczas gdy inne mniej zasłużone w walce o moralność powiaty dostały więcej. I tu szczegółowe informacje, ile dostały. Ja wierzę w suwerena.